A gdzie jest barszczyk do tych krokietów? A już się robi mocno czerwony, aromatyczny, świąteczny barszcz. Krok po kroku wbijamy zagary. Zaczniemy od buraków oczywiście. Mam tutaj półtora kilo brudnych i półtora kilo umytych. Zaraz Wam pokażę do czego. Najpierw te brudaski. Będziemy je najpierw piec, potem je będziemy obierać, dlatego mogą być trochę brudne. Potrzebujemy folię aluminiową, którą zginamy sobie na pół. Układamy takiego buraczka, najlepiej takie nieduże, szybciej się upieką i zawijamy w bombeczkę, proszę Państwa. O, takie coś i lecimy z resztą. Tak przygotowane układamy sobie na blachę piekarnika, bo będziemy do piekarnika wrzucać dwieście dwadzieścia stopni, grzanie góra-dół, tylko dołożymy jeszcze jedną rzecz. A będzie to cebulion pokrojony na pół, a nawet trzy cebuliony, które chcemy zapiec, więc tym przecięciem do góry i wjeżdżamy z tym do pieca. Na godzinę z burakami, na pół godziny z cebulą, a w międzyczasie inne tematy załatwimy. A pierwszy temat to grzyby suszone. Ja mam miks borowiki, prawdziwki, wrzucamy je do gara, a następnie zalewamy zimną wodą. Żeby od razu nam wystartowały ze smakiem, to dodajemy dwie ćwiartki cebuli, trochę listków laurowych i ziele angielskie. Dokładne proporcje oczywiście znajdziecie w opisie, także zapraszam. A teraz przykrywamy, odpalamy średnią moc i czekamy, aż się zagotują. Jak tylko grzybulce nam się zagotują, to zmniejszamy moc do minimum, przykrywamy i odstawiamy na piętnaście minut, a w tym czasie kolejny temat. A będą to buraki umyte, wstępnie wyszorowane, które układamy na dechę i odkrajamy górę, bo tam jest najwięcej brudu. I teraz takiego delikwenta kroimy dalej na pół i w takie grube plastry. Jak pokrojone, łapska umyte, to lecimy z nimi do gara. A w tym garze coś już pływa i to jest taki delikatny, warzywny bulion. Na przykład jak sałatkę gotujecie, to możecie sobie zostawić, będzie ekstra. I do tego bulionu teraz ładujemy buraki. Uprzedzając pytania, czy można użyć wody? Można, ale nie warto, więc lepiej się postarać o ten bulion, bo będzie po prostu pyszniej. Jak wszystkie buraki w środku, to musimy je zagotować. Na razie bez przykrywki, po prostu odpalamy sobie średnią moc. Zanim się zagotują, to powinniśmy mieć już grzybki, także będziemy dodawać. Jak są gotowe, to odławiamy je razem z cebulą, razem z przyprawami i wrzucamy do gara. Staramy się wszystko dokładnie wyłowić, a ten wywar, który został w garze, odstawiamy na minutę, żeby się ustał brud, żeby opadł i ostrożnie przelewamy do gara. To, co zostanie nam na dnie, oczywiście już wylewamy i lecimy sprawdzić cebulę. Jak się zarumienią, to przekładamy je do gara, tylko pamiętamy, że tam w piekarniku pół godziny jeszcze buraczki potrzebują, a w międzyczasie my sobie doprawimy wstępnie ten gar. Na tym etapie dokładamy tylko więcej liści laurowych, więcej ziela angielskiego i pieprz w ziarnach. Delikatnie sobie to tylko teraz zamieszamy, przykrywamy, zmniejszamy moc na minimum, niech się tylko delikatnie partoli i czekamy na buraczki. Jak są jeszcze gorące, to wyciągamy je ostrożnie z piekarnika i dajemy im dwie trzy minuty, żeby ochłonęły, dały się dotknąć, a potem odwijamy z tych folijek. Przy tym odwijaniu uważajcie, bo tam siedzi gorąca para, może buchnąć. Jak są uwolnione buraki, to wykładamy je na talerz, szybciej ostygną. Rozkładamy je równo, możemy wystawić na balkon na dziesięć minut, żeby sobie ochłonęły i działamy z nimi dalej. Jak są już chłodne, to wbijamy w rękawice, bierzemy mały nożyk i obieramy. Najpierw ucinamy sobie tą górę brudną i teraz bez większych problemów raz koło razu ściągamy skórę. Jak obrane, to tarka, grube oczka i jedziemy z tematem. Jak przetarte, wyglądamy jak świąteczna wersja Dextera, to wracamy z tym do gara. Ostrożnie ładujemy przetarte buraczki do środka i delikatnie całość mieszamy.
I teraz gotujemy do momentu, aż te buraki wrzucone na surowo, te duże w plastrach, będą miękkie. Łącznie około półtorej godziny gotowania i będziemy kończyć. Zobaczcie, po tym czasie kolorek już jest niczego sobie, ale będzie jeszcze lepiej, bo teraz kładziemy ostatnie szlify. Najpierw sól, dopiero teraz dodajemy tak od serca, bo nic nie soliliśmy. Do tego miód. Miód się przyda, bo zaraz będzie ocet i to sporo octu, ale najpierw podkręcamy moc i gotujemy to razem przez pięć minut. Delikatnie można zamieszać. Po tym czasie wlewamy ocet. Ja mam jabłkowy, taki polecam, ale spirytusowy też spoko. Ocet doda smaku i wyciągnie nam jeszcze więcej tego karmazynowego koloru z barszczu. O to chodzi. Teraz na takiej sporej mocy gotujemy ostatnie trzy minuty. Jak się wybąbluje, to odcinamy moc i ostatnie trzy składniki. Najpierw majeranek wysypujemy na dłoń i rozcieramy. Dalej czosnek, trzy ząbki przecięte na pół, bez łupiny. Ostatni raz tu zrobimy małe zamieszanie w kotle i ostatni składnik tym samym. A będzie to skórka z jabłka, którą małym nożykiem obieramy tak naprawdę grubo. Chcemy sporo miąższu zebrać razem z nią. Najlepsze będą takie słodkie jabłka, bo one nie tylko fajnie nam pogłębią smak, ale jeszcze uwolnią swoje pektyny, więc zagęszczą nam barszczysko. Obieram kolejne i zaraz wam powiem, co z tym dalej zrobić. A sprawa jest prosta, rozkładamy sobie te skórki równą warstwą, tak żeby delikatnie były zanurzone. Przykrywamy i najlepiej to teraz wystawić na balkon, tak żeby całkowicie ostygł i żeby magiczny proces zaszedł, czyli przegryzanie. A potem nabieramy porcję łychą, podgrzewamy i gotowe. Tym sposobem konkretny, aromatyczny, czerwony, świąteczny barszczyk mamy gotowy, a z czym będzie najlepszy? No z chrupiącym krokieciakiem oczywiście. Przepis czeka tutaj, tutaj więcej pomysłów na święta, a wy zostawiacie suba, jak się podobało i do następnego. Piona!